Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku otworzymy sobie dwa nordyckie giftboxy z kolekcji Panini Euro 2020 Kick Off 2021. W jednym okienku mamy Antoine'a Griezmanna, natomiast w drugim Harry'ego Kane'a, czyli Francja kontra Anglia. Taki sobie zrobimy pojedynek. Zobaczymy jeszcze, jakie karty wpadną nam pozostałe, jeżeli chodzi o limitki. Więc w pierwszym giftboxie jest Antoine Griezmann, duży Harry Kane, czyli to też jest Anglia. Tutaj mamy Griezmanna i Niemcy, Serge Gnabry. Więc to będzie kolejna drużyna do pojedynku. No i tutaj mamy jeszcze 10 saszetek nordyckich. To sobie zamkniemy. A teraz drugi gift box. Tutaj również Harry Kane duży. Malutka limitka Jadona Sancho, też Anglia. No i w okienku Harry Kane, Anglia. Więc mamy trzy nacje. Francja, Niemcy i Anglia. Razem saszetek mamy 20, więc będzie się działo. Wszystko sobie złączymy. A więc zaczynamy, moi kochani, unboxing i pojedynek Francja kontra Niemcy kontra Anglia. Wszystko liczymy za jeden punkcik. No i startujemy. Holandia, Van Dijk, fans favorite. Dalej Rosja, multiple. Hiszpania, Thiago. I pierwsza karta nordycka Game Changer Kevin De Bruyne. Z bazówek Węgry, Czechy, Włochy i ponownie Czechy.
Vertonghen, fans favorite Belgia. Tutaj mamy Portugalię, Bernardo Silva, Cristiano Ronaldo, João Felix Multiple. Nordycka karta Scandinavian Star Dania. Højbjerg, Vas, Delaney, Skov. A z bazówek Ukraina, Finlandia, Szkocja, Macedonia i Dania. Więc jak na razie nic nam nie wpadło. Trzecia saszetka i jest Walia, Second Skin. Olivier Giroud, więc pierwsza karta już jest. Goal Machine Francja. I pięknie wpada nam nordycka karta Invincible. Eriksen, Pukki, Kulusevski. To mi się podoba. Natomiast z bazówek Walia jest Francja. Ponownie Lucas Hernandez tym razem. Belgia, Portugalia i Niemcy. Emre Can. Też pierwszy punkt. Tylko Anglia na razie bez jakiejkolwiek karty. Marshall, fans favorite Szkocja. Tutaj Daniel James, key player z Walii. Donnarumma na karcie Game Changer. Włochy. Bazówki. Szwajcaria, Włochy, Macedonia, Czechy i Rosja. Kolejna karta dla Niemiec. Tym razem Toni Kroos, fans favorite. Multiple Czechy, Hiszpania. I nordycka karta z Finlandii, Hradecki, Toivio, Arajuuri, Uronen. A na bazówkach mamy Słowację, Szwajcarię, Walię, Macedonię i Danię. Jest Francja, Antoine Griezmann we własnej osobie na karcie Fans Favorite. Dalej Goalstopper Günok, Turcja i nordycka karta Game Changer Virgil van Dijk. Z bazówek mamy Macedonię, Rosję, jest Anglia, Jadon Sancho, więc tutaj jest punkt pierwszy dla Anglików, Austria i Słowacja.
Jesus Navas, fans favorite Hiszpania. Elmas, Macedonia i znowu Gianluigi Donnarumma, Game Changer. Włochy. Z bazówek Węgry, Czechy, Szwecja, Belgia i Słowacja. Second Skin Macedonia. Szwecja, Scandinavian Star. Olsson, Claesson, Ekdal, Larsson. Gareth Bale z Walii, karta Shining Star. A z bazówek Austria, Niemcy, Serge Gnabry, trzeci punkt. Turcja, Węgry i Chorwacja. Jarmolenko na karcie Fans Favorite. Tutaj mamy Danię, nordycka karta Schmeichel, Kier, Christensen. I jest Antoine Griezmann na karcie Shining Star. Więc prowadzenie w tym momencie Francuzów. Zobaczymy jak w bazówkach. Macedonia, Rosja, Rosja, Węgry i Belgia. Chyba będziemy w tym momencie w połowie unboxingu. Simon Kjær, fans favorite Dania. Portugalia, Ruben Dias. Kevin De Bruyne, Game Changer, Belgia. Drugi raz ta sama karta. I tutaj na bazówkach Polska, Ukraina, Finlandia dwa razy i Szkocja. Second Skin, Hiszpania. Tutaj mamy Rosję, multiple. I pięknie po raz drugi wpada nordycka karta Invincible. Najrzadsza karta z tych Nordyków, a dzisiaj już druga sztuka. Jest naprawdę dobrze. Z bazówek mamy Czechy, Słowację, Polskę. Jest Francja, Mbappé. Piąty punkt dla Francuzów. I Austria. Jak to tutaj wygląda? 4, 5, więc trzeba teraz saszetkę z tej strony otworzyć. I mamy Ekdala, fans favorite, Szwecja. Tutaj mamy Lengleta, Defensive Rock Francja, więc punkt szósty. Ramos, Game Changer Hiszpania. A z bazówek jest Holandia, Ukraina, Finlandia, Austria i Macedonia. Więc tylko na razie jedna karta dla Anglików wpadła.
Ale mamy teraz drugą. Jest Second Skin. Anglia. Nordycka karta ze Szwecji. Lindelöf, Lustig, Olsen, Jansson. Z Belgii Secret Hero. A z bazówek Turcja, Holandia, jest Anglia. Trzecia karta, trzeci punkt. Ukraina i Włochy. Jak to wygląda na ten moment? 3-3. 6 punktów dla Francuzów, 3 dla Niemców i 3 dla Anglii. Jak widać, Francuzi daleko uciekli, ale jeszcze jest wszystko możliwe. Trajkowski, fans favorite, Macedonia i nordycka karta Pukki, Jensen, Pohjanpalo. I mamy czwartą kartę niemiecką, Julian Brandt, Jewel. Z bazówek jest Belgia, Węgry, Czechy, Holandia i jest Anglia. Jordan Pickford, też czwarta karta. 6 saszetek zostało nam. Nie, tak, 6. 6 sztuk. Ionow, czyli Rosja, fans favorite. Niemcy, Julian Draxler. Piąta karta. Duńczycy na nordyckiej Eriksen, Poulsen, Dolberg, Braithwaite. A z bazówek mamy Austrię. Jest Sané, czyli szósty punkt dla Niemiec. Jest w tym momencie porówno Francja i Niemcy po 6 punktów. Chorwacja, Czechy i Rosja. Anglia tutaj nam troszeczkę odstaje, 4 punkty. Ale jeszcze mamy 5 saszetek. Gulashi, czyli Węgry. Tutaj Hiszpania multiple. Nordycka karta z Finlandii, Scandinavian Star, Sparvlot, Kamara Taylor. A z bazówek Słowacja, Szwajcaria, Macedonia, Ukraina i Włochy. Powoli dochodzimy do końca unboxingu. I sytuacja jest jak w kalejdoskopie się zmienia. Mamy teraz Toniego Kroosa i to Niemcy prowadzą. 7 punktów. Czechy multiple. I jest Robert Lewandowski na karcie Game Changer. Super. Szkocja, Hiszpania, Czechy, Portugalia i Niemcy. Ósma karta. Matthias Ginter. Niemcy uciekają teraz. 8 punktów dla Niemiec, 6 dla Francji i 4 dla Anglii. Będzie rarka, moi drodzy. Ale najpierw Sergio Busquets, fans favorite, i Cristiano Ronaldo na karcie rar. Też fajnie, że wpadła rarka. Polak, Arek Milik. I tutaj mamy Game Changera Lukę Modricza, nordycka karta.
Rosja, jest Anglia, Mason Mount, piąty punkt. Chorwacja i Portugalia. Dwie saszetki nam zostały już tylko. Hiszpania, Jesus Navas. Tutaj mamy Nordyka, Berg, Kulusevski, Forsberg. I z Hiszpanii Joel Rodri. A na bazówkach Słowacja, Szwajcaria, Włochy, Niemcy, Julian Brandt i tu chyba będzie zwycięstwo, 9 punktów. I Belgia jeszcze. Second Skin Szwecja. Tutaj mamy Danię, Scandinavian Star, Højbjerg, Wass, Delaney, Skov. Secret Hero Szwajcaria, no i jakie bazówki? Polska, Ukraina, znowu Niemcy. Ponownie Brandt, Belgia i Szwajcaria. A więc mamy rozstrzygnięcie. Wygrywają Niemcy. Naprawdę w ostatnich saszetkach dużo powpadało tych kart. Mamy w sumie 5, 10. 10 kart niemieckich, 6 z Francji, czyli drugie miejsce i piąte Anglia, 5 kart. Jeżeli chodzi o najfajniejsze trafy, to myślę, że dwie nordyckie karty Invincible, Top Master Ronaldo, no i Game Changer Lewy. To są te najfajniejsze trafy z dzisiejszego odcinka. Wy oczywiście możecie mieć inne typy. Napiszcie w komentarzu, jak Wy to widzicie. Ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Trzymajcie się i cześć!